Zaczynamy, Mariusz.
Cominciamo. Buongiorno Polonia. Dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić karczochy alla giudia, czyli karczochy po żydowsku. Co będzie potrzebne?
Cześć, Polska. Składniki to karczochy, oliwa z oliwek cucinare.
Do smażenia. Ok, od czego zaczynamy?
Cominciamo col pulire i carciofi. Ecco.
Czyli zaczynamy czyścić karczochy. Jak to robimy?
Cominciamo col togliere le foglie più dure, più coriacee,
Czyli obrywamy te ciemne liście, tutaj takie te twardsze na bokach,
tutte intorno.
dookoła.
Quando cominciamo a vedere il bianco, il giallo chiaro, mettiamo un dito e tagliamo la foglia lasciando la parte tenera della...
Jak tutaj będziemy widać żółte, kładziemy palec i obrywamy ją tak w połowie.
Perfetto. Adesso tagliamo la parte alta del carciofo, la cima, in senso sempre girando il carciofo.
Obcinamy mu tutaj czubek. A, ho capito.
Poi il carciofo va un pochino...
Aspetta. Teraz ma być tak troszkę rozerwany palcami. Wkładamy je do środka. Giusto, Anna?
Sì.
I teraz, Anna, obcinamy nóżka
Adesso passiamo, adesso prendiamo il limone.
i obsmarowujemy go cytryną, dlatego że jak nie, to zaraz nam się zrobi ciemny. Czyścimy mu teraz nóżkę. I teraz obcinamy tylko to ciemne, a środek nogi, tą białą część zostawiamy. Ok.
Adesso passiamo ancora al limone.
Jeszcze cytryna na nogę. Nacieramy mu jeszcze nóżki. Ok. Wkładamy go do wody.
Bene.
Teraz czyścimy stół. Za chwilę ich wyciągniemy z wody i będziemy ich osuszać.
Mariusz, adesso asciughiamo i carciofi, li scoliamo, li asciughiamo e nel frattempo accendiamo l'olio.
Wyciągamy nasze karczochy, osuszymy ich. Włączamy olej. Osuszymy ich troszeczkę z wody. Ok.
Ecco.
Zawijamy ich.
Si aprono un po'.
Otwieramy ich sobie troszeczkę. Ja wsadziłem palucha tutaj, ok. Bo jak wsadzimy ich mokre, zaczynam pryskać olej i się poparzymy.
Allora, mettiamo, nella prima cottura li mettiamo così e mano a mano li andiamo a girare perché loro devono essere sempre coperti di olio.
Wkładamy ich, za chwilę będziemy ich okręcać.
Tu już takie są fajnie przysmażone. Za chwilkę ich wyciągniemy. Spruzzatina, czyli troszkę pokropimy ich białym winem. Zaraz Anna Wam wytłumaczy dlaczego. I jeszcze raz na chwilkę do oleju. Anna, wyciągamy.
Tak.
Teraz ich wyciągamy i na papier. Ok, to jest drugie. Ok. Anna, co teraz z nimi robimy?
Li lasciamo così scolare un attimo e aspettare che si raffreddino. Poi li apriamo, li saliamo e pepiamo e poi li spruzziamo con del vino freddo e li rimettiamo nell'olio caldo.
Zostawimy ich, żeby obciekły z oleju. Solimy, pieprzymy, kropimy białym winem i za chwilę z powrotem do oleju. Wtedy nam się ładnie otworzą jak róża.
Ecco.
Czyli pieprzymy, solimy. Tutaj mam białe wino i teraz go pokropimy.
Tak, basta.
Wkładamy ich teraz główką do dołu, do oleju. I tym oto sposobem otworzy nam się na róże. Ok, wyciągamy, Anna.
Togliamo
I tiriamo.
la carta.
Czyli co? To są nasze piękne karczochy, róże. Jeden położymy tak. Teraz listki, które odpadły ze szoku termicznego, dlatego że jak pokropiliśmy go białym winem, wrzuciliśmy do oleju, dostało to szoku termicznego, otwarło się, niektóre liście odpadły. Posypujemy, sypujemy dookoła, bo są bardzo dobre, właśnie są też do jedzenia, fantastyczne. Jeszcze troszeczkę soli i co? Possiamo assaggiare, możemy próbować. Czyli odrywamy sobie listki. Oczywiście wszystko możecie jeść. Noga, całe serce, wszystko jest tu do jedzenia. Czyli co? Cześć, cześć Anna, cześć Polska.
Cześć Polska, alla prossima!
I do następnego.
Scriveteci!
A teraz zostawiamy Was ze zdjęciami, które nadesłały nam nasze wierne widzki.